My girlfriend is not a swimmer. My girlfriend is just normal, a civil, so it's cool to be come home at night and so not to talk about swimming, so talk about other stuff.
Moja dziewczyna nie jest pływaczką, jest normalnym obywatelem. To cudowne, że wracam wieczorem do domu i nie rozmawiam już o pływaniu, tylko o innych rzeczach, o normalnym życiu.
And what does it mean swimming for you?
Co to dla ciebie znaczy pływać?
Swimming is
Pływanie to całe moje życie.
close my whole life, yeah. I think swimming is my life, and not forever, but so now it's my life, yeah.
Robię to od zawsze. To po prostu ja i moje życie.
I'm feeling pretty good because it's not that far away from home, so I'm from Germany and 2-hour bus ride, so I feel a bit like home.
Czuję się całkiem dobrze. Jestem z Niemiec, więc nie jestem daleko od domu. Dokładnie 2 godziny jazdy autobusem.
Yeah, what are your expectations from this tournament?
Jakie są twoje oczekiwania na tych mistrzostwach?
I hope it's going to be a nice competition, be a good competition and a fast competition.
Mam nadzieję, że to będą świetne zawody, no i przede wszystkim szybkie.
Everything less than a gold medal won't be enough for you, I think.
Rozumiem, że wszystko poniżej złotego medalu będzie rozczarowaniem.
<laughs> Yeah, no, I'm just swimming the 1500 and I hope for a good time and a good place for the Olympics.
Płynę 1500 metrów. Mam nadzieję, że będę się dobrze bawił i przede wszystkim osiągnę dobry wynik przed igrzyskami.